Siemaneczko, z tej strony eRTe GaMeR. Jak widzicie, postawiłem już tutaj moje droidy wszystkie na to, żeby siedziały i tworzyły przedmioty, ponieważ potrzebujemy wielu tematów, a mianowicie przede wszystkim bardzo wiele potrzebujemy fiberglass i bardzo wiele potrzebujemy plastiku, a także elektronik, bo bez tego nie ruszymy dalej, a mamy kilka rzeczy do zrobienia. Póki co mamy spory zapas tych przedmiotów, więc zróbmy sobie Skull Bow, zróbmy sobie Fishing Rod, bo też nie mamy. A tutaj możemy wrzucić już Tycoon Backpack albo Demon Boots. Chyba bardziej potrzebujemy w tym momencie Tycoon Backpack, także pozwólcie, że ja sobie tutaj to wrzucę. Udało nam się zrobić Skull Bow w miarę szybko oraz udało nam się zrobić Fishing Rod. W międzyczasie mamy Demon Amulet, do tego potrzebujemy fosil. Żeby znaleźć fosil, spróbujemy pokopać trochę. Mamy Tycoon Backpack, 4 sloty więcej. A my sobie skoczymy tutaj na tą wyspę. Spróbujemy odnaleźć troszeczkę fosilów. Może się uda gdzieś tropnąć. I postaramy się przy okazji tutaj gdzieś nie zginąć, bo trochę tych potworów tutaj jest. Jest w tej grze pewien achievement, który trochę mnie niepokoi, a mianowicie jest to achievement, który nakazuje nam, żebyśmy zrobili całą, tak się nazywa się po prostu wodoodporny, czyli każdy element, gdzie będzie woda. Czekajcie, czy ja mogę ją, czy ona dzięki temu chodzi szybciej? O cholera, muszę to sprawdzić. Czekajcie. Czy to przyspiesza robotę? Nie, chyba nie. A już myślałem. Zbijmy to w cholerę. Jest taki właśnie achievement zwany wodoodporny. A nakazuje nam on, żeby na każdym elemencie w grze, gdzie jest woda, postawić albo mostek, albo ziemię, taką, którą się kraftuje w Flower Press. Także będzie to bardzo wymagające wyzwanie dla nas, żeby każdy jeden kwadrat wody zamienić po prostu w taki, na którym możemy stać, ale możemy to zrobić. Ja już powoli zacząłem sobie zbierać tych kamyczków, takich, które zakrywają te takie podłogi tak zwane. A na razie w międzyczasie szukamy tego fosil. Może gdzieś tu się ukrywa ten fosil dla nas. Na razie nigdzie nie widzę. Mam dosyć dużo. Przekopałem je w nadziei, że gdzieś tam coś trafię. Chyba że znowu nie widzę tego, a mam w kieszeni.
Ale to sobie sprawdzimy po prostu w bibliotece, czyli w muzeum. Ja tak nazywam zawsze biblioteka, ale to jest muzeum. Zajrzymy tam sobie z ciekawości, zobaczymy, czy jakiś fosil już powinniśmy mieć, czy go nadal nie mamy. On będzie tutaj, w archeologii. Fosil. Jest to jedyna rzecz, której jeszcze nie znalazłem. Także okej. I zobaczymy, jak tam się kraftują przedmioty, bo w sumie warto byłoby tego nadzorować trochę, bo widzę, że coś się porobiło już. Electronicsy idą z Royal, a ja teraz potrzebuję tak. Podejdźmy sobie tutaj. Demon Gloves. Jeszcze cały czas fiberglass. Dobrze. Tu się fiberglass robi, ok, a tutaj fiberglass się nie robi. Dodajmy 4. Tutaj będzie zaraz się kończyło. I musimy koniecznie postawić trzecią taką fabrykę, także ja się pozbędę jednego kowadła i tego miejsca tutaj, tego kociołka. Na razie póki co. A tu sobie postawimy po prostu kolejną fabrykę. Postawimy sobie tutaj kolejną fabrykę. I przydałoby się jeszcze po drugiej stronie tutaj postawić jedną fabrykę. Dobra, na razie może 3 wystarczą. Też fiberglass wrzucimy, niech się kręci. 4 sztuki. No ten fiberglass nam potrzebny. A tutaj na razie wrzucimy void. Aha, Great School nie mamy. Niech się kręcą w takim razie. Tutaj zaraz wrzucam ten animal feed. Na razie mogę tylko 2 wrzucić, a dlatego, że już 15 zrobiłem. Mamy tutaj taką jedną zblokowaną krówkę. Trochę biedna, no ale służy do tego, żeby te gówno robić. Jak widzicie, 700 kup. Za to weźmiemy znowu sobie tutaj, stworzymy z 15. A całą resztę przerzucamy tutaj w tej maszynce i robimy sobie landfildy. Jak widzicie, już możemy zrobić 388. Także ja to teraz zrobię, a z tych rzeczy, które mi się udało zebrać, mamy to tutaj 187 w tym momencie. Weźmy je sobie do ręki i będziemy powoli powiększać te tereny, o których mówiłem. Także ja tu sobie spędzę trochę czasu na te powiększanie tych terenów, dzięki czemu będzie nam po pierwsze więcej surowców się pojawiało, a po drugie będziemy sobie zaliczali ten achievement, żeby wszystkie te nasze tereny były wodoodporne. Przy okazji sobie jednego tutaj Spirit Orba, więc dodajmy sobie może kolejną umiejętność, a będzie nią buffy trwają dłużej, może niekoniecznie. Odblokujmy sobie shriny.
Odblokujmy sobie shriny, będziemy mogli sobie dawać buffy. Pamiętajcie, że stawiając te wszystkie te tereny zielone, musicie przede wszystkim pamiętać o dwóch rzeczach. Żeby zostawić takie puste tereny na przykład na latarnię, bo to się przydaje, albo na przykład na fish trapy, żeby łapać sobie rybki. To jest dosyć istotne, bo potem sobie tego nie rozkopiecie na razie, póki nie odblokujecie pewnego narzędzia. A druga rzecz, sprawdzajcie za instancjami, czy nie zostało też trochę miejsca wolnego i za strukturami, bo też tam często nie widać tego, a zostają te rzeczy. Dobra, ja tam już wszędzie wszystko mam, tak naprawdę w każdym tym biomie mam fish trapy, które same łapią mi rybki i różne przedmioty, więc chyba mogę zakopywać większość. Ewentualnie myślę nad takimi terenami, gdzie jest dużo, po prostu dużo przestrzeni, że tam mi się zmieści latarnia morska, bo latarnia powiększa dropy, więc warto parę latarni mieć na mapie. No mają dosyć duży zasięg, ale mimo wszystko warto właśnie parę latarni postawić. Tego tu się zastanawiam nad tym miejscem, czy tu nie zostawić trochę tej pustej przestrzeni, albo tutaj dwie latarnie postawić. To już na razie póki co zostawimy. A cały czas póki co rozbudowujemy sobie nasze kolejne wyspy. Tu zostawię też miejsce, bo może się przydać tutaj na przykład latarnia jedna. Ale więc musimy się tutaj pospieszyć. O, tutaj w tym momencie zajrzymy sobie 2000 ryb. No niech się kraftuje. Może tyle to już do końca gry nie przejem, ale niech się kraftuje. Żarcie mam zrobione, więc teraz tak. Podchodzimy do naszej biednej krówki. Dawaj krówcia, kupy. 846 kup. Oczywiście robimy 15, żeby nie zapomnieć. Dobrze. A z pozostałych poproszę tutaj wrzucić kolejne 418 klocków. Są też takie rzeczy, ja ich jeszcze nie pobudowałem, bo nie mam elektroników, ale są takie rzeczy, ja wam pokażę. Quarry automatycznie spawnuje kamienie i minerały. Ja wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej. O, postawimy sobie taki quarry jeden i ona nam będzie co jakiś czas przywoływała. O właśnie, widzicie to doskonale. Spawnuje nam po prostu bardzo wiele surowców.
Jest to bardzo fajna miejscóweczka, tak naprawdę. Ja sobie dzięki temu rozkopię ekstra tych surowców. Jak widać, dropi też obsydian, co jest bardzo fajną opcją, ponieważ obsydianu mi brakowało i to bardzo. A teraz dzięki takiemu quarry możemy obsydian sobie zespawnować najzwyczajniej w świecie. A jest tutaj dużo przestrzeni. I mamy do tego też taki drugi temat. To się nazywa Mining Rod. Czyli to jest to. Widzicie, że jest duży obszar pokazany. Ja spróbuję tak ustawić. O. Może, żeby jak najbardziej poza może narożnikiem. W ten sposób to może zrobimy. O. I taki mining rod. W tym momencie on dosięga do tego miejsca nad tą palmą, więc ja spróbuję obok postawić drugi taki mining rod. Nad tą palmą, tak? Drugi mining rod. Ten nam sięga dotąd. Nad palmą, to ten nam będzie sięgał tutaj nad palmą. O, dokładnie w ten sposób. I kochani, taki mining rod ma takie zadanie, że on sobie po prostu co jakiś czas, jak widzicie, będzie strzelał. O właśnie. I albo nam będzie dropił surowce. O właśnie. Albo nam będzie zabijał zwierzaki, albo nam będzie dropił po prostu, uderzał w struktury różne. Takie mining rody oczywiście można przyspieszyć, używając power plantów. Tyle, że do power plantów potrzebna jest elektronika, wiecie doskonale to. Ja sobie wyłapię te motylki, bo czemu by nie. Okej. Dobrze. Dobra, te zwierzaki też wybijemy w cholerę. Mamy jeden punkt życia. O! Zaliczyłem ten wyzwanie, żeby uniknąć. Trochę fartownie to się udało zrobić, muszę przyznać. Zaliczyłem takie wyzwanie, żeby uniknąć śmiercionośnego ciosu. Miałem jeden punkt życia i ten gość mnie zaatakował tutaj i dostałem dodge'a, co mi się udało jakimś cudem, że nie zginąłem, tylko uniknąłem tego. Także dzięki temu zaliczyliśmy fajne osiągnięcie.
Dobra, przy okazji, jak mam tyle terenów, to ja sobie trochę pokopię. Korzystając z okazji. O ile zaraz nie zginę. Dobrze. Przydałoby się więcej takich tych serduszek. Przy kolejnych spirit orbach nad tym pomyślę. Nie pokazałem wam jeszcze jednej rzeczy. Mamy tutaj coś takiego, co się nazywa balista. Za 4 obsydiany. Ja ich nie robiłem, dlatego że właśnie potrzebowałem bardzo obsydian do tych mechanicznych rzeczy, tych elektroników. A teraz już mamy obsydianu bardzo dużo, więc mogę wam pokazać. Bierzemy coś takiego. Balista ma dosyć duży obszar ataku. I na przykład możemy sobie ją postawić w tym miejscu. I jak widzicie, ona sama wykonuje ataki. I możemy sobie w ten sposób stworzyć taką pewną linię obrony. Załóżmy ze 3 na razie te balisty, bo nie mam już brików. I te balisty na nas sukcesywnie tutaj broniły na dosyć dużym obszarze. Jest to bardzo fajna opcja. Tu jak widzicie mining rody już zbierają cały czas. Także tu już powoli przestają się pojawiać surowce. Ja tych mining rodów nie będę robił zbyt wiele, tu tak na pokaz, na odcinek wam chciałem pokazać, ponieważ prawdopodobnie skończyć tak samo jak na moim drugim save'ie, czyli po prostu będziemy mieli tak dużo droidów, że te droidy będą same nam czyściły tą mapę, praktycznie nie będziemy potrzebowali kopać nic, bo na mapie nie będzie niczego do kopania. Droidy będą wszystko czyściły. No ale żeby pojawiły się droidy i to w takiej ilości, w jakiej ja potrzebuję tych droidów, to musimy sobie zrobić gdzieś po prostu niedaleko naszego głównego miasta, czyli prawdopodobnie gdzieś tutaj, musimy sobie po prostu zrobić taką całą wyspę i zapełnić ją marketami. Ja zobaczę, jak duży jest market. Nie mam brików, dobra. Czyli wrzucamy briki na pełną parę. Tutaj może już te rybki na razie stopniemy, a damy sobie brików trochę. Niech się kręcą briki. Tutaj możemy wrzucić chociażby Void Steel. Nie mamy elektroników znowu, szkoda. Elektroniki możemy zrobić całe 6. Ale potrzebujemy też fiberglass, nie mamy plastiku oczywiście, więc robimy plastik. Plastiku możemy zrobić 5. Po sąsiedzku rzucimy kolejne 6. Ok. A z pozostałego możemy zrobić... Czekajcie, coś tu mi bije. Możemy zrobić tak. Demon Boots albo Demon Gloves. Zróbmy Demon Gloves na razie.
Na Demon Bootsy przyjdzie czas zaraz. Jeszcze 7 fiber, a tutaj plastik. Plastiki, plastiki cały czas nam są potrzebne. No i kury, ponieważ z kur potrzebujemy złote jajo koniecznie. Wiecie co, tutaj koło tej tęczy jest dużo fajnego miejsca. Może tutaj byśmy zrobili sobie po prostu taki terenik. I na tym terenie pełnym zrobimy sobie wyspę marketów. Wydaje mi się to spoko opcją. Mamy to. Mamy Demon Gloves. Attack speed zwiększony o 50%, co jest bardzo dobrą wartością. Tu już nie można stawiać żadnego. Spoko. Dobrze, i teraz tak. Markety. Dosyć duże tereny są tych marketów, no ale dobra, jeden postawimy. Po sąsiedzku drugi. I na następny już nie mamy czegoś, ale zaraz będziemy mieli pewnie. Bo chciałbym postawić trzeci market. Potrzebujemy briki cały czas, dobrze. Potrzebujemy postawić drugi piec na briki. Panie, rób pan te briki. Niech się kręcą te briki cały czas, a my sobie tutaj dostawimy trzeci markecik. Mamy trzeci market, jak widzicie doskonale. I teraz tak, coś ciekawego. Płynne szczęście bierzemy. Tutaj fiber bierzemy i to też bierzemy. A tutaj mining scroll bardzo dobrze. I tyle, co nam potrzeba do szczęścia, ok. Może wiecie co, ice cream też wezmę, bo tam się zbiera do tego. Te, co są z żarciem rzeczy, to też będę zbierał może. To też są jakieś zupy. Czekajcie, czego ja nie potrzebuję? Granatów nie potrzebuję. Ciasteczka potrzebuję. <laughs> Demon Hornów na razie też nie. No i okej. Za ile się odświeżą? Za 4,5 minuty, dobrze. Czy tutaj mogę coś jeszcze postawić? Zbijemy sobie ten... O. Chyba tego już nie mogę wypełnić. Bo już taka przestrzeń, taki trójkąt. Szkoda trochę, bo byśmy postawili kolejne markety tylko o niego, no ale okej, jak się nie da, to się nie da. To pójdziemy w tą stronę w takim razie.
Tu mamy Void Gloves, potrzebujemy znowu Fiberglass, Kraken A i Void Rose, więc tu już trochę potrzebujemy rzeczy. Mamy też Fiberglass, Obsidian i Cinder Block, więc tu mamy elegancko. Brakuje tylko Fiberglass. A tutaj brakuje plastiku i złotego jaja. Dobrze. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, no i cześć.